Cześć, z tej strony Adam, na co dzień prowadzę kanał Spuerad. To jest pięćdziesiąty czwarty odcinek naszej wspólnej przygody z grą LEGO Gwiezdne Wojny Saga Skywalkerów, którą przechodzę po to, żeby zdobyć platynę na PlayStation pięć. W dzisiejszym odcinku zrobimy sobie kolejną misję dodatkową, znaczy dodatkową, taką kolejną misję poboczną. To się oficjalnie nazywa tak, misje poboczne. Zrobiliśmy dopiero dwadzieścia sześć na sto czterdzieści, w tym odcinku zrobimy sobie kolejną. Ale najpierw musimy ją znaleźć. Dobra, abstrahując od wszystkiego, pamiętacie, że w poprzednim odcinku zrobiliśmy całą Nową Nadzieję i w następnym zrobimy całe Imperium kontratakuje, a dzisiaj zajmiemy się klockami Kyber, no i misjami, wiadomo. Wprowadziłem ostatnio trochę zmian w formule tej serii, bo odcinki były zdecydowanie za długie. Nie ma co tego przedłużać aż tak. Wow, on był tu ukryty? Kurde.
A well-deserved bounty.
To prawda, zasłużona nagroda, ale jednak wolałbym to zdobyć wcześniej. No trudno. Ostatnio się pomyliłem w ogóle. Który to nasz klocek jest? sześćset siedemdziesiąty. Dobra. Ostatnio się pomyliłem, bo to w nowych terytoriach mamy siedemdziesiąt osiem procent, a w grze mamy sześćdziesiąt pięć i pięć setnych procent dopiero. Więc jeszcze sporo przed nami. Słuchajcie, yy, tak. Ulepszenia nie ulepszymy sobie w żaden sposób. A ja chciałem zerknąć po prostu na mapkę, a nie na, na nic innego. No właśnie. Jeszcze tu mamy klocek. To do niego podejdźmy. Tu potrzebujemy Sitha albo Jedi. I tutaj, a tutaj potrzebujemy złoczyńcy.
I'm not being paid enough to do that.
Ready for duty. I've been training for this my whole life. Package secured.
Super. Części zamienne mamy. sześćset siedemdziesiąty pierwszy klocek. Pogadajmy z tym tutaj rebeliantem.
Looks like Mon Mothma has a vendetta against some local vandals. You should go help her out. It's always good to have someone like her owe you a favor.
To jest misja poboczna? Halucynogenna histeria? Dobrze, to zaraz. Jeszcze tutaj z nim pogadajmy.
If you see an astromech trying to get your attention, you should check it out. They get really needy if you ignore them.
Okej, ja chyba wiem, o którego chodzi akurat.
The helmet somewhat limits my vision.
I have been instructed to reconfigure the command table and planetary holograms, but I'm not programmed for such tasks, and it needs fixing urgently. Oh, I'm getting a software migraine.
Dobra, kolejna plotka odblokowana. Dobra, zobaczmy. Tutaj jeszcze mamy jeden na dole. On jest tak dosyć daleko. No to ruszajmy. Tylko to mnie tak prowadzi dziwnie. Nie wiem, czy zauważyliście.
You're late. Get over here so we can begin.
O, konkurs strzelniczy, oczywiście. Jak najbardziej.
I reprogrammed some busted Imperial probe droids so we could use them for target practice. Who said you can't teach an old droid new tricks, eh?
No pewnie. No to już. Jack Porkins. Okej. Zdobędziemy jego postać. No to strzelamy. Wprawdzie szturmowcem, ale... To gdzie jesteście? O matko. Dobra, trochę musimy, musimy ich zestrzelić dwanaście. I mamy na to mało czasu. A oczywiście, będąc szturmowcem, nie trafiam. Dużo lepiej by mi się grało jako Jedi. W tym konkretnym przypadku, tak mi się wydaje. Ale ja zawsze narzekam, nie? Zawsze mówię, że kimś tam grałoby mi się lepiej. A, tutaj jest prosto. Jak blisko podjeżdża-, po-, nie podjeżdżają, tylko podlatują, to jest okej. Dobra, mamy złoto. Teraz tylko śrubujemy rekord. Jest okej. Jako Jedi też byśmy sobie tutaj poradzili. Tak mi się wydaje. Za mało czasu tutaj spędziłem w trybie fabularnym, kurczę. Naprawdę żałuję. Dobra. No, zdobędziemy jeszcze... Kurde, myślałem.
Great job! If this ever happens for real, we'll call on you. So, if you could just never leave the base and protect us forever, that would be awesome.
Sorry, ale nie ma takiej opcji. Okej, idziemy tędy. Wystarczy, że zeskoczymy. Dziwnie nas poprowadził, tak jakoś naokoło, mam wrażenie. A może właśnie nie? Tu są stare ruiny i w tych ruinach jest klocek. Dzień dobry. A, tak się składa, że mamy kandydata na zrobienie tego.
I love collecting a bounty.
Zapomniany skarb. Bardzo fajna okolica, trzeba przyznać. Przyjemnie się na to patrzy. Nawet się tu wspiąłem i jest super. Naprawdę nieźle to wygląda. Okej. Możemy w takim razie iść dalej. Jeszcze jakiś klocek zdobędziemy, czy już mamy dosyć? W sumie tu możemy zdobyć statek. Będzie chyba cała misja poboczna, prawda? Tak, mam rację? Ustawiamy cel? Niech będzie. Jeśli to będzie cała taka długa misja poboczna, to to będzie cel naszego odcinka. Tak, tak sobie myślę, że to będzie uczciwe. Trochę daleko, ale trudno.
Okej. Też próbuję wycelować, żeby mieć te trzysta osiemdziesiąt cztery miliony, ale w tym odcinku nam się to nie uda. Uda się raczej w następnym. W następnym to raczej w ogóle na pewno. O, tego nie można rozwalić, myślałem, że można. Tu mam jakąś plotę. Patrzcie.
Oh, don't tell me we've got problems with these shutters again. Now, I have got a rebellion to fight, you know.
Aha. To jest misja? Przepraszam bardzo. Tak, na skrzydłach wiatru. To jest misja, to jest łamigłówka. Okej. Ale nagrodą jest yy, Y-Wing. Okablowanie tych zewnętrznych platform ciągle się psuje. Dopóki nie otworzę włazów, nie będę miała jak dokończyć napraw. Wszyscy będą mieć do mnie pretensje.
The wiring to these exterior platforms is always jamming. With no way to open up these hatches, I can't get these guys fixed up. They're gonna blame me for this, I know it.
O, właśnie, właśnie to przeczytałem. Okej, no to naprawmy to okablowanie, ale to dalej nie jest misja poboczna, to jest łamigłówka. I tu muszę być droidem. Muszę być Artu. Mógłbym to pominąć, ale wtedy nie czułbym satysfakcji z wykonanego zadania. Okej. I co już? Super duet w ogóle. Szturmowiec i Artu. I co, już mogę? Już mogę?
Oh, don't tell me we've got problems with these shutters again.
Dobra, już starczy. Może do ciebie. Aha, muszę być złoczyńcą, okej.
This is standard stormtrooper procedure.
To w sumie dobry duet sobie wybrałem. No i zostawił mi kluczyki. No i super.
Everyone will know who I am with this. No more blending into the crowd.
Na skrzydłach wiatru ukończyliśmy. Świetnie. I mamy y, tego. B T L A cztery Y Wing. Aha, y, mieliśmy, ostatnio czytaliśmy o tym w wersji normalnej. Kupiłem. Y, nie w wersji normalnej, tylko w wersji mikrostatku czytaliśmy o tym.
I managed to climb as high as the ceremony room, but that was it. It looked like you could get right to the top of the temple if you tried. But I don't want to be that guy that falls off the top of an ancient temple and breaks something. Besides every bone in his body, I mean.
Spoko, wierzchołek Wielkiej Świątyni. Mamy się wspiąć, okej. Okay. Ale to zaraz. Zaraz, bo na początek, znaczy nie na początek, tylko w ogóle, to mamy tutaj jeszcze klocek, to jest raz.
Właśnie. Ale to będzie już, obiecuję, ostatni klocek, jaki zdobędziemy. Bo on po prostu jest blisko.
We did it! This rebellion is all about teamwork. Though I'm not exactly sure what I did to help.
To dobrze, że masz tego świadomość. Kolejne ruiny. Właściwie to wszystko tutaj to są jedne wielkie ruiny, ale no niech już tam... Niech będzie. Okej. Okay. Coś do strzelania. Mamy jeden cel. Mamy dwa cele już. Widzę tutaj drugi. No to jeszcze trzeci i czwarty tam daleko. No i się ładnie udało. Jak się nazywa ten klocek? W szeregu. Okej. Bardzo się cieszę. sześćset siedemdziesiąty czwarty. Tam się wcześniej pomyliłem i ten, co był sześćset siedemdziesiąty, to tak naprawdę był sześćset siedemdziesiąty pierwszy. Chyba. Chociaż już nie pamiętam. Pamiętam, że byłem zdziwiony, jak zobaczyłem sześćset siedemdziesiąty drugi. To może coś nie uważałem po prostu. Okej, mamy tu postać do zdobycia. Chyba już żadnych plotek nie mamy. Tu jest w sumie jakaś plotka jeszcze, ale na tym poziomie chyba mamy luz. No to chodźmy tutaj. Postać do zdobycia zawsze spoko. Tylko musimy iść tędy. A, no i zapomniałem, kupmy sobie jakąś postać. Bo w sumie nic nie kupiłem teraz. W sumie to mógłbym też jakieś ulepszenie sobie walnąć. Co my tu mamy? Siła ataków dystansowych. A, no w sumie to nic nie mamy. Musiałbym mieć razy... Razy ileś tam coś dostępnego. W sumie to w Łotrach używanie ataków dystansowych. Używaj ataków dystansowych, które przebijają się przez osłony i zadają obrażenia znajdującym się za nimi wrogom. Za cztery klocki. No w sumie mógłbym w to pójść, czemu nie? Pewnie, że tak. Okej. I jeśli chodzi o może jakichś bohaterów jeszcze. Leję mamy całą. No to tego dawajcie tego Jacka Porkinsa. Jack Porkins to pilot rebelii, członek Eskadry Czerwonych. W bitwach o Scarif i y, Yavin. No właśnie, Yavin się pisze inaczej, nie? Używał oznaczenia czerwony sześć. Jego hałaśliwa osobowość budzi różne reakcje otoczenia, nikt jednak nie wątpi w jego uzdolnienia jako pilota. Jest jednym z najlepszych. On chyba zginął w bitwie o Yavin, a faktycznie zapomniałem, że brał udział.
Jack Porkins.
You already knew that.
Ale właśnie nie pamiętałem, że on brał udział w bitwie o Scarif. Kompletnie mnie to ominęło. Dobra, wbiliśmy trzysta dwadzieścia milionów. To dobrze. No to możemy jeszcze jakiegoś innego rebelianta zdobyć w tej misji.
You hear about the Imperial ship snooping around up there? They're getting a little too close for my liking. It's only a matter of time before they land and stumble upon the base. Well, old Red Leader here isn't going to just sit here and let that happen. Nope, that's a job for cowardly old Yellow Leader.
Hey!
So what do you say, rookie? Want to help me launch a preemptive attack on those Imperial ships?
Nie ma problemu. Bitwa nad Yavinem cztery.
Then we have a plan. I shall head to my ship at once and get into position immediately. Once you're ready to launch the attack, come find me up there.
Nie ma problemu. Bitwa nad Yavinem cztery zaakceptowana. Ruszamy do boju. Kolega się trochę zaciął. Jestem gotowy, urodziłem się gotowy. Idziemy z tematem. Ale może zmienię sobie statek tak, żeby pasowało i do Jacka Porkinsa, który ma okazję odkupić swoją śmierć w bitwie.
You look Come learn some new stuff.
To tak. W sumie to mógłbym je wszystkie kupić. Ale dobra. A w sumie to je wszystkie kupię. Dlaczego ja ich nie kupuję? Bierz, kup statek. Stać mnie. To nie jest jakiś problem. Na Fortitude też mnie stać. Stać mnie też na kapsułę ratunkową. I stać mnie na Libertine albo Libertine. Ładny bardzo jest. No, na Star Fortressa to w ogóle fa-, fa-, faza. Myśliwiec TIE klasyczny. Nic mi to nie robi, że ja tyle rzeczy sobie nakupuję, naprawdę. Mam na to budżet. No i statek Boby Fetta, elegancko. Oczywiście bez nazwy. TIE Baron. Też ładny. No i jeszcze tutaj transportowiec ruchu oporu. Okej. E, dobra. No to wybierzemy sobie jakiś statek rebeliancki typowo. Tak się zastanawiam tylko, który. Chyba X-Winga klasycznie, bo... No bo co? No tak, X-Wing.
X-Wing się nada. Tam chyba mamy domyślnie R dwa w ogóle w kadłubie. Zwróćcie uwagę. Tak, jest R dwa. O, okej, taka wersja śmieszna. No to co, podróż w przestrzeni Yavina. Ruszamy. I cyk. Elegancko.
I'm ready when you are. Remember, every second we waste brings the Empire closer to discovering our base. And I only just got my room the way I like it.
Spoko. Ruszamy się do, do ciebie zgłosić, ale najpierw Monetokometa. O, z jaką gracją ten statek wystrzeliwuje kolejne pociski. Bardzo mi się to podoba. Monetokometa też szybko pójdzie. X-Wing to jest jednak wizytówka serii, naprawdę. Kocham te myśliwce. Za ten design i za w sumie wszystko. Są wspaniałe. Kocham to, jak ten, jak zmienia właśnie się im kształt, jak przyspieszają. No, mistrzostwo świata. Coś wspaniałego. Dobra, zgłaszam się do ciebie, koleś.
Are you ready? While we'll have the element of surprise on our side, don't let your guard down. Watch my back and be prepared for anything. Got it? Then let's go!
Okej. Jestem za tobą.
It's the rebels! All ships engage! Two seconds! This game doesn't pause.
<laughs> Dobra.
No!
Serio, to skąd wy...
Ah!
Skąd wy uderzacie? Dobra.
They are. Let 'em have it.
Tak, przez chwilę instrukcje były niejasne. Dobra, cztery na sześć. Nie dopuśćmy do utraty zdrowia przez naszego sojusznika. Dobra, kolejna fala. Świetnie. Trzeci padł. Gdzie jest czwarty? Dałem kolega trochę pomógł. Piąty. Jeszcze jeden, ostatni. Gdzieś tu go... O właśnie.
More of them. All right, they asked for it.
No tak, prosiliście się o to. Dobra. Następny. O, ten jeden to we mnie wleciał w ogóle. Takie kamikadze zrobił trochę. Dobra, ja cię torpedą tutaj rozwalę. Przepięknie. Sorry, strzeliłem w ciebie. Jak działa tutaj Friendly Fire?
No, chybiłem. Jeszcze raz. No i super. A, kolejna fala.
Where are they all coming from?
Zwłaszcza, że nas jest dwóch. Trochę słabo. No kurde, znowu nie trafiłem. Dobra, ten padnie już. Ten tutaj, dobra, cztery na sześć, super. pięć na sześć.
Uh, this is starting to look bad.
Red Leader, this is Yellow Leader, here to assist.
Yellow, what are you doing here?
I did some soul searching and I overcame my crippling fear of battle so I could come to your rescue.
<laughs> Mon Mothma shouted at you again, didn't she?
Oh, she is scary when she's mad.
Okej, udało się. Porozmawiajmy z naszym kolegą. Już wiedziałem, że ta fala będzie ostatnia, po tym, żeby było ich osiem, a nie sześć.
Good job, everyone. That ought to keep the Imperials off our back for a little while longer. Yellow Leader, it seems I misjudged you. Can you forgive me?
Of course, Red Leader. For you see, it doesn't matter about the colour of our squadron. What's important is we're all the same on the...
<laughs> All right, all right. Save it for your medal acceptance speech, kid.
Okej, ukończyliśmy bitwę i to było całkiem w ogóle pozytywne. Więc wracamy do Wielkiej Świątyni. A, i Garven Dreis, czerwony dowódca, kimkolwiek jest ten człowiek. Garven Dreis to ważny członek czerwonej eskadry i gracz zespołowy do samego końca. Bez względu na to, czy dowodzi akurat jednostką, czy wykonuje czyjeś rozkazy, zawsze można na niego liczyć. To prawdziwy rebeliant wśród rebelii. Czyli co, buntuje się przeciw rebelii? Bo nie rozumiem. Dobra, ale fajnie, że go kupiliśmy, ja od razu kupuję. Czy tu mamy postać? Tak jakby gdyby, nie? Jakbyśmy mieli. Takie mam wrażenie. Co? Ale jakim, jak to coś, coś, coś nie tak chyba nastąpiło. Chyba się po prostu nie... Ikonka się... Nie, nie zniknęła nam ikonka, okej. Mamy dziesięć na dwadzieścia sześć klocków Kyber tutaj na regionie. To w sumie nie jest mało, to nie jest dużo, jeszcze sporo przed nami, ale jeszcze też sporo tych misji pobocznych przed nami, więc sobie tak te pozostałe szesnaście rozłożymy, żeby jakoś to tak fajnie grało ze sobą. No, jeśli zostały nam cztery odcinki na Yavinie, no to powiedzmy łatwo to będzie podzielić. Tym razem już trochę zdobyliśmy tych klocków, więc już nie będę tutaj się tam specjalnie angażował. Natomiast zobaczymy.
Just been given some new hints.
No, bardzo nam niewiele już zostało do... Okej, patrzcie. Jeszcze trzy misje chyba poboczne. Jak sobie tutaj wejdziemy w misje poboczne, to się okaże, że została nam halucynogenna histeria, jedna niewiadoma i najeźdźcy Wielkiej Świątyni. Dobra. To słuchajcie, zdobądźmy sobie jeszcze jeden klocek w takim razie, żeby nam zostało po pięć. I myślę, że tak będzie spoko. Tylko tak. Gdzie są te klocki? Ja chcę na parter. O, na parterze jesteśmy i tu już nie mamy chyba niczego do zdobycia. Okej, ale jesteśmy też pięterko wyżej. I tutaj na przykład jest klocek. To go zdobądźmy. Czemu nie? Miło jest pograć Jackiem Porkinsem. To jest fajne, że gra nam daje takie możliwości właśnie takimi totalnymi postaciami, nie wiem, siódmoplanowymi pograć. To jest chyba najlepszy aspekt tej gry. Czuć, że twórcy odrobili lekcję i przynajmniej w tym względzie mnie nie zawiedli. Okej, to był klocek, który też na spokojnie mogłem zdobyć w trybie fabularnym. Gaszenie świateł, dobra. Kończymy przyjęcie w tym odcinku, słuchajcie. Mam nadzieję, że wam się podobał. Mamy sześćset siedemdziesiąt pięć e, klocków Kyber. E, no i widzimy się w odcinku trzydziestym, e, Boże, jakim trzydziestym <laughs> jaju, pięćdziesiątym piątym, w którym to zajmiemy się e, ogrywaniem, on będzie dużo dłuższy niż ten, siłą rzeczy, ogrywaniem Imperium kontratakuje. E, to by było na tyle. E, z mojej strony to wszystko. Trzymajcie się i cześć.